Wraz ze mną jest pan przewodniczący Rady, jest mój zastępca pan Janusz Hamryszczak i przewodniczący klubów obu koalicyjnych. I tematem dzisiejszej konferencji będzie w zasadzie realizacja tego, co podpisaliśmy, czy rozpoczęcie realizacji programu wyborczego wspólnego. Z jednej strony już niektóre uchwały programowe były podjęte, a w chwili obecnej to jest to, co jest po mojej stronie jako kierownika urzędu i szefa jednostek organizacyjnych, czy dyrektorów, prezesów spółek i jednostek organizacyjnych. Jeśli Państwo pozwolicie, to najpierw trochę historii, bo generalnie będziemy mówili o polityce oszczędności, czy chcielibyśmy mówić, ja będę mówił o polityce z jednej strony oszczędności, ale i poprawie jakości funkcjonowania Urzędu Miejskiego, jednostek organizacyjnych i spółek. I takowe działania chciałbym zakończyć w pierwszym kwartale. Ten czas po wyborach to był czas analiz, dyskusji i przyglądania się działalności wydziałów, osób, które są odpowiedzialne, zarządzające i odpowiedzialne za kierowanie jednostkami organizacyjnymi miasta. Ale najpierw nieco historii. Tak więc od 2010 roku spadek zatrudnienia, bo z analiz wynika, że w dalszym ciągu Urząd Miejski w Przemyślu jest droższy w porównywaniu do innych urzędów w miastach, na prawach powiatu, województwa chociażby podkarpackiego. Być może spowodowane jest to czynnikami jeszcze innymi, no niemniej jednak chcąc dostosować nie tylko ilościowo, ale i jakościowo przede wszystkim stopień satysfakcji klientów czy stron w urzędzie, czy w innych jednostkach, takie działania są do podjęcia niezbędne. No niemniej jednak od 2010 roku można powiedzieć, że w znaczący sposób spadło zatrudnienie. Państwo te dane macie, ale ja je w kilku zdaniach jeszcze przypomnę. Spadły też koszty funkcjonowania i tak, na koniec grudnia 2010 roku stan zatrudnienia w urzędzie wynosił 379 osób. Natomiast Z każdym rokiem liczba ta stopniowo malała, dochodząc na koniec 2014 ubiegłego roku do 344 osób, w tym 25 osób w ramach prac interwencyjnych i robót publicznych. Część osób finansowanych jest z Europejskiego Funduszu Społecznego, a więc całkowicie utrzymywanych poza budżetu miasta. Warto dodać, że w tej grupie jest grupa 28 pracowników, które mają umowy na czas określony lub podpisane porozumienia ze mną w związku z planowanym przejściem na emeryturę. I tak do 31 grudnia 2014 roku był ostatnim dniem pracy dla trzech kolejnych pracowników, którzy odeszli na emerytury. Podobna polityka wprowadzana jest również w jednostkach i spółkach miejskich, na przykład w MZK, gdzie w roku 2010 zatrudnionych było 185 osób, na koniec ubiegłego roku była to liczba 154 osób. W PGM-ie 2010 159 osób, na koniec ubiegłego roku to 144 osoby. W Przemyskiej Agencji Rozwoju Regionalnego liczba zmniejszyła się z 23 osób 2010 rok do 13 osób na koniec grudnia 2014. To tylko niektóre przykłady, które Państwu przedstawiam. Podobnie jest w innych jednostkach. Natomiast przy tych wszystkich redukcjach czy oszczędnościach w zatrudnieniu, w ocenie także i wyborców, i mieszkańców brakło tego, co przyznaję. Pokazał czas, że brakło w tym wszystkim patrzenia nieco inny sposób na model zarządzania. I ten model zarządzania musi także ulec zmianie, powinien ulec zmianie. I w tej chwili ja będę odpowiadał także za sposób przeprowadzenia tego procesu, przy oczywiście aprobacie radnych, gdyż być może będzie wymagały te zmiany zmian w statutach, w statucie, który będzie dotyczył pewnych jednostek, które są w statucie zapisane, a to już będzie wymagało uchwał Rady Miejskiej. W czasie kampanii zapowiadałem nową jakość zarządzania miastem, oszczędności, natomiast nie da się tego zrealizować bez gruntownego przebudowania samego urzędu i jednostek około. Przez ostatnie właśnie, jak wspomniałem, miesiące powyborcze dokonywaliśmy wspólnie takiej analizy po przyjściu także mojego zastępcy, pana Janusza Hamojszczaka, i po podziale tych zadań wspólnie razem postanowiliśmy dokonać przeglądu w swoich pionach. Prosiłem o zgłoszenie pomysłów, prosiłem o przedstawianie pewnych propozycji. Natomiast najważniejsze jest zdiagnozowanie tych obszarów, które funkcjonują w sposób niewłaściwy i taka diagnoza została dokonana. Zdecydowałem, że wprowadzę szereg zmian, z których celem najważniejszym jest poprawa funkcjonowania Urzędu Miasta, minimalizacja kosztów utrzymania administracji zarówno w samym urzędzie, jak i w jednostkach podległych. Wszystkie te zapowiedzi będą także potrzebne do realizacji przyjętych priorytetów, a są nimi przede wszystkim rozwój gospodarczy miasta i problemy, które temu towarzyszą.
Przez to rozumiem wzmocnienie komórki odpowiadającej za prezentację potencjału gospodarczego miasta. Musimy ponadto zmienić strategię obsługi inwestorów i wzmocnić przede wszystkim osobowo, co nie znaczy, że będą przyjmowane osoby z zewnątrz, chociaż także byśmy chcieli widzieć, będziemy chcieli u siebie młode osoby kreatywne, którym chciałbym dać szansę w znalezieniu zatrudnienia, także na stanowiskach kierowniczych i tam, gdzie nie będzie to wymagane ustawą, na przykład przy ogłaszaniu konkursów, gdzie wymagany będzie staż pracy, tudzież doświadczenie na stanowiskach kierowniczych, żeby tym młodym osobom, które mogłyby podjąć zatrudnienie, także na kierowniczych stanowiskach, takową stworzyć możliwość, licząc na ich kreatywność, na ich przygotowanie, pomysły, przygotowanie zawodowe, a także tą nową krew, którą chcielibyśmy dostarczyć do krwioobiegu. Tak więc strategia zmian obsługi inwestorów w tym obszarze, a dotychczasowe trendy i doświadczenie pokazują, że sama promocja gospodarcza to za mało, bo nastawialiśmy do tej pory na promocję, efekty są niezadowalające, stąd stworzenie kompleksowej obsługi inwestorów w określonym miejscu, osoby z określonymi kompetencjami, co wpisuje się zresztą w projekt inkubatora przedsiębiorczości i innowacji, które będziemy realizować w ramach Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego. Takowe działania już w tej chwili trwają i przygotowania w tym kierunku, więc równolegle inkubator i wzmocnienie tej komórki, za którą także tutaj będzie odpowiedzialny pan prezydent Hamryszczak. Inne obszary także wymagają przebudowy i innego podejścia do tego tematu. Państwo na pewno też odbieracie takie sygnały i głosy, jest takie oczekiwanie społeczne. Czas najwyższy, by, jak wspomniałem, po tej głębokiej analizie, którą przeprowadziliśmy, po tych wszystkich głosach, sygnałach, do takich działań przystąpić. Wśród tych zapowiadanych dzisiaj przeze mnie działań jest również kontynuacja realizacji tych, które niejako są, ale chciałbym, by były w nowym klimacie, w nowym jak gdyby odświeżonym formacie realizowane. Chociażby tutaj myślę o Straży Miejskiej. Ta inicjatywa referendum pokazała, że wiele jest tutaj do zrobienia i na pewno daje do myślenia. Bez względu na podtekst, tło samego tego referendum i działań wokół Straży Miejskiej związanych z kampanią wyborczą. Kurz po kampanii opadł, czas na chłodne, rzeczowe analizy już miał miejsce. W chwili obecnej chciałbym, żeby tutaj właśnie w tych działaniach Straży Miejskiej, oprócz tych działań prewencyjnych, by Straż bardziej angażowała się w działania z zakresu profilaktyki. Są to także potrzebne zmiany organizacyjne w samej Straży, poprawa wizerunku tejże Straży również i tego będę oczekiwał od komendanta, takiego przebudowania i nowego modelu funkcjonowania Straży Miejskiej, jako także odpowiedzialnej za porządek w mieście, ale także poniekąd w części za bezpieczeństwo i postrzeganie miasta także na zewnątrz przez turystów.
Wspomniane zmiany będą polegały m.in. na zmniejszeniu, to wreszcie te konkrety, na zmniejszeniu liczby kadry zarządzającej, a tym samym zmniejszy się liczba wydziałów w Urzędzie Miejskim. Nieuniknionym jest również to, że z osobami, które wyczerpały się możliwości współpracy ze mną, będę się musiał rozstać, a są takie osoby. Analiza także pokazała, że na przestrzeni tych lat takowe działania również są konieczne. Nie wykluczam również dokonania przesunięć pracowników w ramach samego urzędu. W chwili obecnej przygotowana jest wstępna koncepcja nowego regulaminu organizacyjnego, który określi strukturę organizacyjną połączonych wydziałów, tych, które będą do tej pory prowadzone przez obu moich zastępców, czy przeze mnie. Mogą tutaj nastąpić także roszady, ale o tym już po tym wszystkim, gdy będziemy mieli przygotowaną nową strukturę, nowy regulamin organizacyjny i o tym Państwo również do końca tego pierwszego kwartału, jak wspomniałem, czyli do końca marca na pewno się dowiecie już z konkretami, z tym, ile to będzie ostatecznie osób mniej, które jednostki zostaną zlikwidowane, które zostaną poprawione, które zostaną połączone, czy ewentualnie rozdzielone, jeżeli takowa będzie potrzeba. Wszystko pod te priorytety, o których wspomniałem wcześniej, pod tą strategię, którą chcielibyśmy w tej kadencji przyjąć. O tych młodych ludziach już wspomniałem. Myślę, że potrzeba jest tej nowej dynamiki w działaniu samorządu, której od pewnego czasu brakuje. Chciałbym, żeby ta dynamika była wprowadzona, była większa i tym samym stopień satysfakcji mieszkańców, czyli podatników, była tutaj na odpowiednim poziomie. Na pewno nie będzie to proces rozpoczęty, który nastąpi, poprawa nastąpi szybko, radykalnie, ale te działania szybkie będą podjęte, organizacyjne, natomiast proces zmian będziemy nad tym tutaj w urzędzie czuwać, by ta dynamika naprawdę zmian była duża i ta świeżość spojrzenia, również kreatywność, ciekawe pomysły i nowe to świeże spojrzenie miało swój właściwe odniesienie w stosunku do zarządzania w urzędzie i w jednostkach organizacyjnych, także w spółkach. Dodatkowo dodam, że działaniem, które już realizujemy, jest wyprowadzenie wydziałów, które dotychczas były realizowane w budynku przy ulicy Ratuszowej 10A. Te zmiany, o których wspomniałem, do końca pierwszego kwartału będą wprowadzone. Wyprowadzenie z Ratuszowej to dalsze oszczędności, to komasacja wydziałów w tych budynkach, które są naszą własnością, które nie będą generować dodatkowych kosztów. To jest zapowiedź tego, co dzisiaj na koniec lutego. Mamy praktycznie miesiąc na przygotowanie, wprowadzenie i wdrożenie tych wszystkich zmian. Proces nadzoru nad realizacją tych zmian będzie trwał No, tak długo, jak będzie potrzebny. Życzymy sobie wszyscy i to oczekuję od siebie i od podległych mi pracowników, zastępców, dyrektorów, tudzież nowych naczelników, czy osoby, które będą wybrane w różny sposób, czy to w postępowaniu konkursowym, czy przez powierzenie przeze mnie obowiązków, będą ściśle rozliczane w inny sposób. Wszystko, jak mówię, po to, żeby zmienić wizerunek i postrzeganie także urzędu i urzędników jako tej bardziej z jednej strony służebnej, ale bardziej profesjonalnej działalności. Mówię, nie chcę się na tym rozwodzić. Jeśli będą pytania, to jesteśmy do Państwa dyspozycji. Nie wiem, czy tutaj koledzy chcieliby coś dodać, to bardzo proszę.
Czekamy na pytania.
Proszę bardzo. Więc proszę, oddaję Państwu głos. Jeśli są pytania, bardzo proszę.
Mówił pan prezydent o osobach, z którymi będzie musiał się rozstać. Czy na stanowiskach kierowniczych to będą osoby i czy tu już można poznać jakieś konkretniejsze rozstania?
Na pewno będą to stanowiska, osoby na stanowiskach kierowniczych też. Pewno osoby, które są dzisiaj pracownikami, nie są na stanowiskach kierowniczych, gdyż każda reorganizacja ma to do siebie, że sprowadza się także do przeglądu kadr, no, zrobienia tych takich podstawowych przeglądów kadr i faktycznie jeśli możliwość wykorzystania danych osób na danym stanowisku przy zastosowaniu tych wszystkich obiektywnych narzędzi, bo mówię o innych, tutaj nie będą inne stosowane jak tylko obiektywne, to na pewno zarówno kierownicze, jak i te kierownicze stanowiska, osoby, które tam są, będę zamierzał się rozstać. Nie chciałbym podawać konkretów z określonych względów. Mam swoje już typy oczywiście, ale nie chciałbym, żeby te osoby dowiadywały się o tym też za pośrednictwem mediów.
No, ale przynajmniej liczbę tak w przybliżeniu możemy poznać, czy to jest rocznie?
To znaczy, ja nie chciałbym tutaj operować liczbami, bo gdybyśmy mówili na przykładowo, nie wiem, o 10%, to pamiętajmy, że to już są powyżej 10% zwolnienia grupowe i tak dalej, ale to nie rzecz w tym, żeby się skupić na zwolnieniach.
To jest ciężko trzeba.
Bo nie rzecz w zwolnieniach, tylko jak gdyby w odchudzeniu administracji, w oszczędnościach w ten sposób, które także mogą być przeznaczone na przykład na zwiększenie jakiejś dodatkowej motywacji do pracy przez tych, którzy rzeczywiście chcą pracować, bo jak w każdej firmie, no, gdy się mówi, ile osób pracuje, no to pytanie, ile jest zatrudnionych, czy rzeczywiście pracuje, prawda? I to będzie także celem, oprócz samej reorganizacji i zmniejszenia liczby wydziałów, także przyglądnięcie się osobom, które rzeczywiście chcą pracować, tudzież no, w ocenie mojej czy moich współpracowników nie pracują najlepiej i tym samym trzeba się będzie po prostu z nimi rozstać. Dziękuję bardzo. Pan Przewodniczący.
Tak, myślę, że wrócimy do sedna sprawy, proszę Państwa.
O której zaczął mówić pan prezydent, czyli o reorganizacji i usprawnieniu pracy Urzędu Miejskiego i spółek i innych instytucji miejskich. Ja pragnę zauważyć, że jest to pokłosiem pewnej strategii takiej, którą podpisaliśmy w porozumieniu międzykoalicyjnym, między dwoma klubami. Wynikiem tego porozumienia jest tutaj siedzący pan zastępca prezydenta Janusz Hamryszczak, jest zastępcą prezydenta. Wdrożył już się w tą swoją pracę i też właśnie dlatego dzisiaj przystępujemy do tych prac nad tym usprawnieniem. Już w trakcie procedowania i uchwalania budżetu, tutaj wspólnie z porozumieniem z panem prezydentem, który jest autorem budżetu, wniósł autopoprawkę, w której wykazaliśmy 1 milion złotych oszczędności właśnie głównie w administracji, i żeby te oszczędności przeznaczyć na takie działania prospołeczne. Jak Państwo wiecie, te działania już są podjęte. Pierwsze to były podjęte w formie obniżenia wieku na bezpłatne bilety i wieku seniora i próg dochodowy. Teraz mamy następny pomysł, nad którym pomysł, taką inicjatywę, nad którą pracujemy odnośnie zniesienia podatku od psów w mieście Przemyślu. I tak będziemy pracować, proszę Państwa, nad różnymi innymi prospołecznymi uchwałami i inicjatywami. Myślę, że społeczeństwo to w sposób wyraźny i dotyczący jego odczuje w różnej formie, w formie i pieniężnej, ale nie tylko w formie pieniężnej, tak jak powiedział pan prezydent, czyli w formie obsługi, w formie kontaktu z klientem, w formie organizacji i tak dalej. Jeżeli Państwo macie do mnie, do moich kolegów pytania, bardzo proszę.
Nie ma pytań, pewnie niebawem, znaczy nie pewnie, niebawem się spotkamy, myślę, że na koniec marca, czyli za miesiąc i będzie można już mówić o konkretach, czyli przedstawić Państwu to, o czym wspomniałem wcześniej, strukturę, propozycje, konkretne decyzje pewnie po drodze będą podejmowane, na pewno będą podejmowane konkretne także decyzje personalne, więc będziemy na pewno na ten temat rozmawiać. Teraz będziemy przez ten miesiąc intensywnie pracować nad tym, co Państwu zapowiedziałem. We czwartek sesja, to już rola Pana Przewodniczącego, by zaprosił ewentualnie media, ale Państwo o tym wiecie.
Jeszcze jedną, jakby można było taką, mam króciutką, może uwagę bym to określił. Pan prezydent chyba zapomniał powiedzieć, że realizując tą politykę wdrażania ludzi młodych, poszerzając obszary dla ludzi młodych, pan prezydent wydał zarządzenie tak zwane zachęty przedemerytalne właśnie, z których to już korzystają, będą korzystać, czyli pracownicy, chodzi o to, żeby tych pracowników za ich wieloletnią pracę docenić. Po przeczytaniu tego zarządzenia tak się zorientowałem, odpowiednio gratyfikować, wynagrodzić i oczywiście, jak zaznaczam, jest to tylko zachęta, zachęta, która ma Zwiększyć obecne pobory i przyszłą podstawę emerytury, czyli przyszłą emeryturę. Jest to takie novum, bym to określił, panie prezydencie.
Nie zapomniałem o tym, panie przewodniczący. Czasami posiłkuję się kartką, bo staram się kartki nie korzystać, niemniej jednak właśnie, żeby nie zapomnieć, wspomniałem o tym, że rozstałem się z częścią pracowników, którzy przeszli na emeryturę na podstawie zarządzenia, które obowiązuje. Mówiłem o tym w pierwszej części swojego wystąpienia i tę politykę w dalszym ciągu będę kontynuował, jeżeli chodzi o porozumiewanie się. Przynosi ona pozytywne efekty i znajduje naśladowców także w innych instytucjach. Także jeżeli nie ma więcej pytań, dziękuję Państwu. Pewnie będziecie ciekawi rozstrzygnięć konkursowych. One nie będą od razu. To powtarzam, protokół, komisja do mnie trafi, ja będę analizował, zastanawiał się i podejmował ostateczne decyzje co do tego, kto będzie dyrektorem handlowym. Dziękuję bardzo.